Bufet Mandarin Saint Catharines na takim, kurczę, małym centrum sklepowym, czy jak to nazwać. O, klasa. Klasa kible. Kurczę, no mają, mają wybór. Kurde, ale restauracja. Pizdu. Zajebisty. Wybory są, no, bardziej... Znaczy, mu chodzi wy, wystrój. W miarę ekskluzywny. Jest następne dwa pokoje, gdzie ludzie siedzą, jedzą. No. Nie ma milionu wyborów, ale zrobione jest to bardzo, bardzo, bardzo tak, no. Bardzo ładnie, ładny wystrój po prostu, no. Wystrój zajebisty.
Dobra, patole. Idę wychlać dwa piwa na szybko, żeby mieć lepszy apetyt, nie? No nawet nie wiedziałem, że własna restauracja, znaczy własna restauracja Mandarin ma nawet własne wino Mandarin. Ja tam wina nie piję, ale z gościami jestem, którzy wino piją. Ja oczywiście koronka, piwko. No kurde, klasa, klasa restauracja. Słuchajcie, klasa restauracja. Jak na bufet. Chcę ludzi nagrywać, ale nawet akwarium jest. Patrzcie, prawdziwe ryby w akwarium. No słuchajcie, ten bufet jest naprawdę, kurczę, jak to powiedzieć, wystrój, no. Ja tam nie chodzę do restauracji, no ale słuchajcie, ludzie, no kurde, wystrój jest wyjebisty, no. W słowach Patola, wyjebisty wystrój, no. To już pokazywałem wam tutaj, tak? Kurde, ludzie. Dobra, idziemy się schamić, idziemy chlać. Te moje dwie korony, co zamówiłem. A wiecie co? Będę chamem, zamówię trzecie sobie, <laughs> żeby mieć lepszy apetyt. Jo, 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 więc pierwszy talerz mój, tak?
Słuchajcie, więc cisza.
Tu mamy wszystkiego po trochu. Słuchajcie, nie wiem, po tej czterech, raz, dwa, trzy, cztery są takie cztery większe stacje. Nie wiem, kurde, ile tych talerzy zjem. Spróbujemy pierwszy talerz, nie? Wszystkiego po trochu, po chamsku, po patolsku. Jo, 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 jest faza, jest pompa, jest czad, jest cizia in the house, man. Dobra, moi goście poszli wziąć jedzenie. Ja tutaj nie piję wina, nie? To pokazywałem to wino. Ale się schamię i wypiję. Kurwa, jaka strata, nie lubię wina. Kurwa, trzeba zamówić jakieś nowe. Dwa piwa wypiłem. Mój drugi, drugi talerz patole, kurde, więc nie wiem. Wszystkiego po trochu znowu. Kurde, zaczynam być trochę najedzony, ale dobra. Lecimy dalej chlać piwo. <laughs> I lecimy dalej żreć, chamy.
Trzeci talerz.
Nie mam już kurwa nic do picia, ale chyba zaraz zamówię znowu. O, już pękam. <laughs> Ale kurwa. No dobra, woda jest. Zaraz będzie kurwa piwo.
Fortune.
Nie wiem. Pisze mi: Mistake show us what we need to learn. Ja żadnych kurwa mistake nie robię w życiu, więc spierdalać.